Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pączki pieczone. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli. Tutaj mam rozczyn, dwieście mililitrów wody, cztery deko drożdży i cztery łyżki cukru. Część cukru przerzuciłam do drożdży i rozczyn dodaję do mąki. sto mililitrów oleju i jedno żółtko i jedno jajko. I ciasto zarabiamy. Ciasto drożdżowe wymaga troszeczkę wysiłku. Ja wyrobię go już ręcznie. I na sam koniec dodam olej. Pozostawimy, aż podwoi swoją objętość. Teraz już dodaję olej i dokładnie należy ciasto wyrobić. Później będziemy formować pączki i do pączków będę potrzebować marmolady. Mi się udało kupić marmoladę z, mm, brzoskwiniową i wierzch posmaruję białkiem i będziemy piekli pączki. Teraz należy bardzo dokładnie wyrobić ciasto. Ciasto musi odchodzić od rąk i od ścianek miseczki. To świadczy, że już jest idealnie wyrobione. Przykrywamy i pozostawiamy tak w ciepłym pomieszczeniu na godzinę, a w zimnym takim troszkę, to tak do półtora godziny. Ciasto musi podwoić swoją objętość. Tak, już mam idealnie połączone. <clears throat> Tak wygląda ciasto. Przykrywamy i pozostawiam do wyrośnięcia.
Ciasto nam pięknie urosło. Dłonie zwilżyłam sobie olejem i teraz wyjmujemy ciasto, przerabiam na desce. Deskę mam opruszoną mąką i będziemy formować takie kulki. Kroimy na porcje, zwijamy w ten sposób i pozostawimy na dziesięć minut. W ten sposób. Zwijamy. Ciasto jest idealnie wyrośnięte. I tak zrobię z pozostałą częścią ciasta. Takie kulki. Na dziesięć minut do wyrośnięcia. Pączki tak wyglądają. Teraz je spłaszczamy w ten sposób. Nakładamy porcję marmolady i zaciskamy. Łączymy i tym łączeniem damy, może sobie tu podłożę, tym łączeniem damy na spód. I ponownie dajemy porcję marmolady, mogą być jakieś owoce, jakie lubimy po prostu. I tak, i mamy przygotowany pączek. Wierzch później, ale to jak uformuję te pączki, posmaruję białkiem i będziemy mieli pączki pieczone. Możemy dać marmoladę po upieczeniu, a możemy tak jak ja zrobić, że dajemy marmoladę do środka. Tak, i już tu mam część pączków zrobionych i tak zrobię z pozostałymi pączkami. Pączki już mam uformowane. Teraz pączki po prostu zrobię takie, nie wiem jak to nazwać, tak widelcami. Dwa widelce i w tą stronę, i w tą stronę. Tak ponakuwam te pączki. I posmaruję białkiem.
Tak, jeszcze tutaj. I tak przygotowane pączki smaruję białkiem i będziemy piekli trzydzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Pączki pieczone wędrują do piekarnika. Troszeczkę mi te białko wypłynęło, ale to nie szkodzi. Tak. I pączki wędrują do piekarnika. Pączki pieczone trzydzieści minut, sto osiemdziesiąt stopni. I tak oto pączki pieczone są pięknie upieczone. Możemy polać lukrem albo tak jak ja posypać cukrem pudrem. One są prosto z piekarnika, więc są bardzo gorące. Tak wyglądają w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pączki pieczone.